Cześć, z tej strony Kasia, witam Was w kolejnym odcinku naszych tutoriali pole dance. Dzisiaj bierzemy pod lupę kolejną figurę, co prawda powiem szczerze, że nie wiem, jak ona się nazywa, zawsze mówię na nią przyklejanka, bo wygląda trochę tak, jakbyśmy lewitowały w powietrzu, ale jeśli uda mi się znaleźć nazwę do tej figury, to pojawi się ona w tytule, a jeśli nie, to mam nadzieję, że mi pomożecie i może akurat ktoś z Was będzie wiedział, jak ona się nazywa. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Wejście do tej figury nie jest bardzo skomplikowane. Wystarczy, że wyjdziemy sobie raz do góry i teraz tak, najpierw pokażę Wam, jak mniej więcej y, ustawiamy się z ziemi, tak żeby było wiadomo, co jest w tej figurze ważne. Czyli jeżeli wyjdziemy sobie już raz do góry, zostawiamy sobie prawą rękę niżej, lewą wyżej i staramy się z przodu ciało przerzucić na bok rurki. Teraz najważniejsza rzecz, przerzucamy całkiem biodro do przodu, tak żebyśmy tutaj mogły się zablokować. To będzie nasz pierwszy punkt, który nam w tej figurze y, trzyma i dociska. Drugi ważny punkt to jest ręka, tutaj ta wewnętrzna, czyli w tym przypadku prawą rękę zaciskamy mocno pod łokciem. Na początku ta ręka może zostać niżej. W miarę tego, jak będziecie się czuły pewnie, można tą rękę wyciągać coraz bardziej do góry, tak aby ta figura sprawiała wtedy takie wrażenie, że wisimy w powietrzu. I teraz tak, jeżeli tą rękę już wyciągniemy sobie do góry maksymalnie, to tak samo cały czas dociskamy. Czyli ta ręka nie jest tutaj luźno, tylko mimo tego, że jest wyprostowana, cały czas mocno zaciska i równocześnie robimy taką kontrę, że biodro też wciskamy w stronę rurki. Prawa noga będzie prosta z przodu. Oczywiście pamiętamy o tym, żeby palce były ściągnięte, a lewą nogą wyprostowaną dociskamy sobie z tyłu za rurką. Zaraz pokażę, jak to wygląda w powietrzu i to jest trzeci punkt, który nam w tej figurze dociska. Czyli teraz wychodzimy sobie do góry, prawa ręka niżej, lewa wyżej. Przerzucamy prawą nogę do przodu. Lewą nogą możemy się zaasekurować z tyłu. Prawą rękę mocno pod pachę I staramy się teraz mocno podnieść ręce do góry. Lewa noga zostaje za rurką. Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie, zostawcie łapkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał, tak żeby być na bieżąco z wszystkimi filmikami. No i tradycyjnie dajcie mi znać w komentarzu, jakie kolejne figury chcecie zobaczyć w tej serii. Do zobaczenia.